Mam dosyć ciągłej walki. Choć kiedyś się do niej paliłem. Tułam się jak wyrzutek, a mój lud przeklina bogów, którzy nas opuścili. Nasza ojczyzna legła w gruzach, ale ja stoję twardo. Sześć dni temu gwiazda spadła na miasteczko Tristram, a potem umarli zaczęli ożywać. Kto stoi za tym złem? Czyżby wreszcie znalazł się przeciwnik godny mego ostrza? Aż cuchnie tu od śmierci. Gwiazda jest gdzieś blisko.
Szukam upadłej gwiazdy.
Spadła na starą katedrę. Przeżyła tylko jedna osoba, Lea. Porozmawiaj z nią.
Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych.
Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzimy.
Jest ich więcej!
Mam coraz więcej.
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty. Straże! Otworzyć bramę! Leę znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
Zakarum popadło w niełaskę. Co mam uwierzyć?
Ty jesteś Lea. Rumford powiedział, że przeżyłaś upadek gwiazdy.
Tak, ale mój wujek Descartes spadł w głąb starej katedry. Chciałam go szukać, ale umarli zaczęli ożywać. Przybyłam tu, żeby zebrać zbrojnych, ale... Uwaga! Ranni się przemieniają!
Więcej furii!
To mi wykańcza interes.
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
Odeślę ich z powrotem do grobów. Uratuję twoje miasto.
Dziękuję. Porozmawiaj z kapitanem Rumfordem przy bramie. On powie ci, co trzeba zrobić.
Obiecałem Marko, że go ochronię, a teraz on nie żyje.
Szesnastu zbrojnych wyruszyło. Tylko
Urabiam sobie ręce po łokcie, żeby przygotować dla ciebie te wspaniałe towary.
Przybyłem tutaj, żeby badać upadek starego Tristram. Nie.
Jak mogę pomóc w walce z ożywieńcami?
Podziwiam twoją odwagę, ale kapitan Daltyn i jego ludzie zostali zgładzeni przez te monstra. Tylko ja ocalałem.
Pomszczę twoich wojowników.
Wierzę ci. Uderz na plugawe matki i ich królową. One rzygają tymi monstrami.
Atakują barykady!
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
Ja, Deckard Cain, spędziłem wiele lat podróżując i pisząc o dziwnych stworzeniach zamieszkujących nasz świat. Ale wciąż wzdraga mną widok plugawych matek. Są tym, co pozostało z dwórek królowej Asylii, które zostały zamordowane i zdeprawowane przez nikczemną magię. Żywią się teraz trupami i wymiotując nimi, tworzą nowych ożywieńców.
Zyskałem nową moc.
Drogi czytelniku, nazywam się Abdal-Hazir. Jestem podróżnikiem, uczonym i badaczem. Dzielę się swą szczegółową wiedzą o tym niesamowitym świecie i zamieszkujących go stworzeniach w moich zapiskach, których to opracowanie często wiąże się z wielkim ryzykiem. Atoli byłem niedawnymi czasy w Khanduras, gdzie mój namiot został splądrowany przez krwiożercze kolco zwierzę. Zdołałem przepędzić je za pomocą buta, ale człowieka mniej śmiałego spotkałby znacznie gorszy los.
Za mało furii. Zadanie wykonane. Te przeklęte stworzenia mogą teraz odpocząć.
Stare Tristram. Diablo odcisnął tu swoje piętno.
Nawet nie waż się pomagać naszemu burmistrzowi z wozem. Mój brat zginął, broniąc miasta, a ten tchórz próbował uciec.
Dziękuję za pomoc. Możesz przemówić Lei do rozsądku? Nie chcę zrezygnować z ratowania wujka.
I nie powinna. Pomogę jej go odnaleźć. Przodkowie dają mi siłę.
Mam trochę nowych towarów, które mogą cię zainteresować.
Chodź, poszukamy twojego wuja.
Najpierw musimy otworzyć katedrę. Strażnicy zamknęli ją, zanim zostali zaatakowani. Rumford powiedział mi, że przebili się do chaty Adri. Klucz powinien tam być.
Otworzę ci bramę.
Potrzeba więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotów.
Zaprawdę napisano. Ogień bruzdę na niebie wyżłobi i będzie to znak wam dany, że oto koniec nadchodzi.
Adria była moją matką, ale niewiele o niej wiem. Umarła, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Wychował mnie wujek Descartes.
A twój ojciec?
Podobno był wielkim wojownikiem, który zaginął, kiedy Tristram opanowały demony. Patrz, ukryta piwnica. Chodź ze mną.
Twoja matka miała tajemnicę.
Ludzie mówili, że była wiedźmą, ale nigdy w to nie wierzyłam.
Potrzebuję furii.
Oto klucz i dziennik mojej matki. Niepokoi mnie to, co zobaczyłam. Chcę dowiedzieć się więcej, ale to musi zaczekać. Najpierw trzeba uratować wujka Deckarda.
Ja pójdę. Ty zostań i dowiedz się jak najwięcej.
Dziękuję.
Aidan przyszedł do mnie zeszłej nocy. Podejrzewałam, co kryje się w jego zatroskanym sercu. Pocieszyłam go najlepiej jak umiałam. Bez względu na to, gdzie się uda, piekło będzie kroczyć za nim. Cienie znów zawisły nad Tristram. Lecz tak jak Aidan, odejdę, zanim nas ogarną.
Wciąż czekam. Więdniesz pod moimi ciosami. Kolejna biedna dusza. Katedra w Tristram. Gwiazda znajduje się w środku. To tutaj spadła gwiazda. Przodkowie dają mi siłę.
Zszywańce są powolne i bezmyślne, ale ich spuchnięte i zdeformowane ciała skrywają wiele niebezpieczeństw. Ostre kolce i plugawe pasożyty. Podobno zszywańce są dziełem jakiegoś większego zła, istoty tak mrocznej, że nie potrafię jej sobie nawet wyobrazić.
Więdniesz pod moimi ciosami.
Wydawało nam się, że umarli stamtąd nie wyjdą. Niech Akarat ma mnie w opiece.
Nazywam się Lagdanan i jestem przeklęty. Niegdyś byłem kapitanem w armii króla Leorika. Służyłem z honorem władcy i ojczyźnie. Nikt nie kochał swego króla bardziej niż ja. Nawet wtedy, kiedy mój miecz przeszywał jego zdeprawowane serce.
Plugawe pomioty! Odejdźcie precz! Precz! Oby ta półka wytrzymała.
Król szkieletów?
Obudziła mnie moc gwiazdy! Wkrótce wszyscy będą cierpieć tak, jak ja cierpiałem! Straże! Chcę mieć jego kości!
Hejnie! Uratuję cię!
Wracajcie do swoich grobów! <laughs> Dziękuję ci, ale czemu ryzykowałeś dla mnie życie?
Potrzebuję twojej wiedzy, Deckardzie Cainie. Lea ucieszy się, że żyjesz.
Jak to dobrze, że Lei nic się nie stało. Obawiałem się najgorszego. W starych mapach znalazłem wzmiankę o tajnym przejściu.